Kobiety! Tam konkrety! Gdzie kobiety? Tam konkrety! Chodźcie z nami! Kobietami! Chodźcie z nami! Kobietami!
Czwartek Janek Wiśniewski padł. Ze ściśniętym sercem patrzyłam na okrucieństwo, bezwzględność strzelających do robotników komunistycznej władzy. Jeśli się ma tyle lat co ja, to trudno nie pamiętać tamtych czasów i trudno nie porównywać ich z teraźniejszością. Dzisiaj nikt nie strzela do robotników. Cieszymy się z tego wszyscy, ale jest wiele spraw, które nie cieszą wcale. Jestem ostatnią osobą, która by krzyczała komuno wróć. W żadnym razie. Ale w dzisiejszych czasach nie jeden Janek Wiśniewski, a zwłaszcza Janka Wiśniewska, codziennie ugina się, a często pada pod ciężarem zbyt trudnego życia. 13 milionów Polaków żyje w niedostatku. Tradycyjnie najbiedniejsze z biedy są kobiety, pracujące w najgorzej płacanych zawodach, pierwsze na bezrobociu, oszczędzające na sobie, kiedy rodzina jest w trudnym położeniu. Przytłoczone wysiłkiem wiązania końca z końcem, menadżerki biedy stają się w Polsce częścią społecznego krajobrazu, na który prawie nikt nie zwraca uwagi, zwłaszcza politycy. Świat o Jance Wiśniewskiej ani nie chce wiedzieć, ani tym bardziej nic powiedzieć. Codzienny niedostatek i żmudne wysiłki jego złagodzenia to nie jest temat sexy dla żadnej kamery. Ale nie musimy akceptować ślepo porządku społecznego, którego podstawową zasługą jest ta, że nie strzela do robotników. Jednocześnie nie robi prawie nic, żeby realnie umożliwić wyjście z katastrofy społecznej kilkunastu milionom ludzi. Przypominam, 13 milionów ludzi żyje w Polsce w niedostatku. To wcale nie jest sexy, ten zupełny brak solidarności społecznej, obojętność polityków, wszystkich właściwie opcji wobec codziennej, żmudnej walki z biedą, dyskryminacją, wyzyskiem. Realnie zapobiegać codziennym niesprawiedliwościom i niezasłużonym obsesjom to także i przede wszystkim umożliwić kobietom sprawiedliwy, należący się nam udział w sprawowaniu władzy, w życiu politycznym. Zarówno menadżerkom biedy, jak i kobietom sukcesu, kobiety sukcesu muszą wejść do polityki i zmieniać ją na lepsze.